Wiele osób codziennie wierzy w powszechne mity dotyczące fitnessu. Dziś przeanalizujmy dziesięć popularnych mitów i prawd. Zrozumienie faktów pomaga budować lepsze zdrowe nawyki. Po pierwsze, niektórzy uważają, że cardio to jedyny sposób. W rzeczywistości łączenie cardio z treningiem siłowym poprawia ogólne wyniki. Po drugie, ludzie mówią, że podnoszenie ciężarów szybko powoduje, że stajesz się masywny. W rzeczywistości wzrost mięśni wymaga czasu i określonego skupienia. Po trzecie, pomijanie posiłków podobno pomaga w szybszej utracie wagi. Jednak pomijanie posiłków może spowolnić metabolizm i zmniejszyć energię. Po czwarte, mit sugeruje, że miejscowe spalanie tłuszczu topi tłuszcz lokalnie. Utrata tłuszczu zachodzi w całym ciele, a nie tylko w jednym miejscu. Po piąte, wielu uważa, że więcej ćwiczeń zawsze oznacza lepsze zdrowie. Odpoczynek i regeneracja są kluczowymi elementami postępu w fitnessie. Po szóste, niektórzy uważają, że spożywanie tłuszczu prowadzi bezpośrednio do tkanki tłuszczowej. Zdrowe tłuszcze wspierają funkcjonowanie mózgu i równowagę hormonalną. Po siódme, ludzie mówią, że rozciąganie przed treningiem zapobiega wszystkim kontuzjom. Ćwiczenia rozgrzewające lepiej przygotowują mięśnie do aktywności niż rozciąganie. Po ósme, mit głosi, że znane diety są idealne dla każdego. Zbilansowane posiłki i konsekwencja najlepiej odpowiadają indywidualnym potrzebom. Po dziewiąte, wiele osób uważa, że silne pocenie się oznacza lepszą jakość treningu. Pot jest różny u każdej osoby i nie mierzy skuteczności. Na koniec, niektórzy uważają, że ćwiczenia oznaczają brak potrzeby dobrej diety. Ćwiczenia i odpowiednie odżywianie działają razem dla zdrowia. Aby budować nawyki, skup się na stopniowych zmianach w czasie. Mieszaj różne ćwiczenia, jedz zrównoważone posiłki i pij dużo wody. Słuchaj sygnałów swojego ciała dotyczących odpoczynku i postępu. Regularny ruch pomaga utrzymać siłę, elastyczność i nastrój. Wybieranie przyjemnych aktywności zwiększa szanse na długoterminowy sukces. Stałe nawyki tworzą podstawę prawdziwych podróży fitness. Teraz, biorąc pod uwagę te punkty, delikatnie dostosuj własne rutyny. Pamiętaj, że poznawanie swojego ciała poprawia Twoją drogę do dobrej kondycji. Unikaj szybkich rozwiązań lub ekstremalnych podejść dla trwałych rezultatów. Fitness to stopniowy proces wymagający cierpliwości i troski. Świętuj małe postępy i utrzymuj swoje cele w realistycznym zakresie. Każdy krok naprzód wspiera Twoje zdrowie zarówno ciała, jak i umysłu. Podsumowując, zawsze kwestionuj mity i szukaj wiarygodnych informacji. Bezpieczne i zrównoważone rutyny prowadzą do znaczących korzyści zdrowotnych. Twoja podróż jest wyjątkowa, dlatego szanuj to, co wydaje się słuszne. Spójność i równowaga będą codziennie kierować Twoimi osiągnięciami fitness. Bądź dla siebie dobry i skup się na stałym postępie. Dziękuję za wysłuchanie, idź naprzód z pewnością siebie.